Oryginalność. Niektórzy ją tracą z czasem, a niektórzy jak ja jej nie mają. Gdybym miał powiedzieć coś młodszemu sobie, to powiedziałbym mu: przestań rapować, wszyscy się z ciebie śmieją. Kiedy podczas mojego freestylowania zobaczyłem, jak ktoś wymiotuje pod sceną, wtedy pokochałem to tak, że wiedziałem, że będę z tym na zawsze. Jak wygląda teraz moje życie? Sprzedaję to, co mogę. To, co lokalne. Może być globalne. To jest original. To jest Kubota.